W ciągu 8 sobotnich spotkań uczestnicy mają okazję stworzyć niepowtarzalny animowany przewodnik po Wrocławiu. Oprócz pracy warsztatowej odwiedzą kilka szczególnych miejsc przez siebie wybranych. Będzie to swoisty plener fotograficzny, a jego efekty posłużą jako sceneria filmu Przewodnika po mieście.
Rozmawiamy z dziećmi o tym, jakie mają to być miejsca. W planie jest również wizja lokalna w niektórych z tych miejsc. Będziemy razem z dziećmi chodzili tam, robili zdjęcia, które będą tłem naszej bajki i tworzymy również razem postaci przewodników po tych miejscach. Będą to jakieś fajne, zabawne postaci, które już po części, po pierwszych zajęciach mamy stworzone. Na dzisiejszych zajęciach będziemy z dziećmi zgłębiali warsztat animacji, czyli będziemy tworzyli taką postać z małych ruchomych elementów.
Film ma być dowodem, że miasto to nie tylko zabytki i miejsca ogólnie znane, lecz również wspomnienia i zwyczaje jego najmłodszych mieszkańców.
Chcemy też skupić się na tych miejscach, które wskażą nam dzieci, na ich małych, prywatnych, osobistych, ważnych miejscach we Wrocławiu. Czyli już wiemy, że pojawiły się place zabaw, boiska, parki, gdzie dzieci chodzą z dziadkami na przykład karmić kaczki.
Uczestnicy warsztatów nauczą się animować postać, ożywią ją, wykorzystując tradycyjną technikę animacji poklatkowej. Dograny zostanie również dźwięk, dając tym samym postaci głos. Tworząc elementy animacji, rozwijane mają być umiejętności plastyczne dzieci.
Myślę, że w animacji jest ważne to dla dzieci w takim małym wieku, że mają bardzo szybką możliwość stworzenia iluzji jakiegoś świata, iluzji albo alternatywnej rzeczywistości. W sensie animacja daje bardzo szybki efekt wow. Jeżeli oczywiście zajęcia są dobrze poprowadzone i to wszystko przebiega zgodnie z jakimś takim rytmem, to dziecko bardzo szybko widzi efekt swojej pracy.
Będziemy robić właśnie animowany przewodnik. Będziemy robić jakby taką bajkę i ona właśnie będzie o tych miejscach we Wrocławiu, na przykład o dworcu PKP, tym naszym głównym.
Animacja to jest coś takiego, że na przykład chcemy ożywić Plastusia na filmie, robimy coś takiego, że robimy jedno zdjęcie, lekko przesuwamy zdjęcie i tak dalej, i tak dalej.
Warsztaty są skierowane do dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Potrwają do 5 marca. Odbywają się co sobotę w Barbarze.
Buzia, różne postacie buzi, tak?